Witam wszystkich w kolejnym odcinku szczecińskiego kogutowania. Dzisiaj pierwszy wypad na ryby w poszukiwaniu okonia. Niestety nie ma nawet czym się pochwalić. Kompletnie nic. Pływałem po kanałach, pływałem po parnicy. Niestety nic się nie działo kompletnie. Woda ładna, niestety. Nawet na echosondzie, nie wiem, czy to będzie widać. Nic kompletnie, nic kompletnie nie widać. Jak to w Szczecinie, wody pełno wszędzie. Ludzie z centralnej Polski są zachwyceni. Pogoda dopisała, było fajnie, niestety jeszcze za wcześnie na jakieś porządne ryby. Woda ma dopiero cztery stopnie. Ryby chyba jeszcze się nie obudziły. Także na razie nie ma czym się pochwalić. Trzeba poczekać, nie wiem, z tydzień, może dwa, żeby woda trochę się ogrzała. No, a tak poza tym tak wygląda moja łódka. Oczywiście uzbrojona w całą rzeszę kogutów. Posiadam tego tutaj na łódce, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt sztuk. Ale jeszcze nie były testowane. Nie wiem, jak to jest w innych zbiornikach, ale w Szczecinie to wygląda tak, że sandacz na koguty dopiero zaczyna brać, jak woda osiąga yy, wyższą temperaturę, tak około dwunastu do piętnastu stopni. Bynajmniej ja tak mam i od wielu lat już tak zawsze patrzę na tą temperaturę wody. Jak woda się ogrzeje, to dopiero sandacze zaczynają reagować na koguty. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Jeżeli się podobało, zapraszam do subskrypcji, do polubienia filmu. Z góry za to wszystko dziękuję. Pozdrawiam. Do zobaczenia.